Na kim jest budowany Kościół chrześcijański? Czy Kościół jest budowany na Piotrze, czy jest zbudowany na Chrystusie? Takie jest pytanie. Ewangelia według Mateusza, szesnasty rozdział. Przeczytajmy ten fragment i spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie zgodnie z Pismem Świętym. Nie odpowiadamy tutaj według tego, co myślą różni teolodzy, różni duchowni, różne kościoły, ale patrzymy do Pisma Świętego, co Pismo Święte mówi na ten temat. A więc na kim jest zbudowany Kościół chrześcijański? Jezus zapytał ich, zapytał swoich uczniów, z którymi już był przez jakiś czas, a wy za kogo mnie uważacie? I odpowiedział Szymon Piotr, pierwszy. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. A więc wyznał, apostoł Piotr wyznał to, co jest fundamentem chrześcijaństwa. Że Jezus to nie był tylko zwykły, przypadkowy człowiek, syn cieśli i cieśla, ale że to był ten Mesjasz zwiastowany już w ogrodzie Eden, kiedy ludzie upadli, już tam Bóg go zapowiedział i te wszystkie ofiary, które składali ludzie przez czasy Abrahama, Jakuba, Izaaka, Jakuba, Mojżesza, aż do czasów Jezusa, te wszystkie ofiary wskazywały na Mesjasza, którym był Jezus Chrystus. I to potwierdził Piotr. Piotr miał dobre rozeznanie, prawda? Także jego odpowiedź była słuszna. I dlatego Pan Jezus na to mu rzekł, co mu rzekł? Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr. Ten fragment pochodzi z Biblii Tysiąclecia. I teraz mamy w nawiasie kwadratowym dodane słowa, czyli opoka. I na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Kiedy otworzymy Biblię Tysiąclecia, katolicki przekład Pisma Świętego, przekład z imprimatur Kościoła, na samym początku, gdzie są uwagi wstępne kolegium redakcyjnego Biblii Tysiąclecia, wielu z Państwa ma tę Biblię w domach, prawda? Więc otwórzcie sobie na samym początku wstęp redakcyjny W tym wstępie czytamy te słowa. Natomiast w nawiasie kwadratowym umieszczamy wyrazy, których wprawdzie nie ma w tekście oryginalnym, lecz które według tych redaktorów są konieczne w tłumaczeniu ze względu bądź na sens, bądź na wymagania języka polskiego. Okay? Czyli co tak naprawdę jest w tekście Pisma Świętego? Jezus mówi, otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr. Nie ma w Piśmie Świętym słów, czyli opoka. Dlatego one zostały w Bibliach katolickich ujęte w nawiasie kwadratowym i redaktorzy tej Biblii wyjaśniają, że wyrazy umieszczone w tym takim nawiasie kwadratowym, ich nie ma w tekście oryginalnym. Czyli zostały dodane. Także to musicie Państwo wiedzieć, że ten fragment, czyli opoka, został dodany przez katolickich tłumaczy Pisma Świętego. I oni sami przyznają, że w oryginale nie ma tego. Także tak naprawdę co jest w oryginale? Oto ja tobie, oto, otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Na jakiej opoce? Na opoce? Na opoce wyznania, które uczynił Piotr. Jakie to było wyznanie? Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego. To jest opoką. Czy ja sobie to zmyśliłem? Zobaczmy, co Pismo Święte mówi na temat opoki. Kto jest opoką? W Księdze Izajasza, czterdziesty czwarty rozdział, wiersz ósmy, mówi Bóg. I co mówi Bóg? Czy jest jakiś Bóg oprócz mnie? Nie ma. To jest pytanie retoryczne ze strony Boga. Bóg oczywiście chce przez to powiedzieć, że nie ma innego Boga. I dalej, albo inna skała, inaczej mówiąc, albo inna opoka niż ja. Bóg mówi, ja nie znam takiego. A więc co jest opoką według Pisma Świętego? Bóg jest opoką, Jezus Chrystus jest opoką, prawda? Także na, na kim jest zbudowany Kościół chrześcijański? Jest zbudowany na opoce, którą jest kto? Jezus Chrystus, Syn Boga żywego. I to wyznał Piotr i Bóg, Jezus pobłogosławił go. Powiedział tak, to ci Bóg objawił to wyznanie. Co wyznał Piotr? Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego. I Na to Jezus rzekł mu: błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Gdyby chodziło o Piotra i Kościół by Bóg założył na Piotrze, to czytamy, że na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Czy bramy piekielne nie przemogły Piotra? Zobaczmy, co było dalej. Ok? Czytamy dalej ten fragment, ten sam fragment. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi udać się do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Więc Jezus ich chce przygotować na to, żeby oni nie poszli w rozsypkę i zapowiada, co tam się stanie im, a co oni na to? Nie chcą tego słuchać. I co robi Piotr? Piotr bierze Chrystusa na bok i zaczyna mu robić wymówki. Zaczyna mu robić wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. I co Jezus mu powiedział? Lecz On, Chrystus, odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Piotr pozwolił szatanowi, żeby, żeby go wykorzystał i próbował odwrócić Chrystusa od jego misji. Bo Jezus mówi, co będzie jego misją? Że on musi być zabity, że musi być tą ofiarą. Trzeciego dnia zmartwychwstanie, a Piotr mówi, a Piotr mu chce powiedzieć, nie, to, tak, tak nie będzie, nie, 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 to tak nie może być. I próbuje Jezusa jak gdyby e, odciągnąć od planu zbawienia. I kto próbował odciągnąć Jezusa od planu zbawienia tak naprawdę? Szatan, tak jest. I szatan przemówił przez Piotra, miał wpływ na Piotra. I co powiedział Chrystus Piotrowi? Powiedział: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Napomniał Piotra. Gdyby Kościół został zbudowany na Piotrze, to tutaj widzimy, że już go przemogło, prawda? Już go przemogło. A, te, a, a co powiedział Chrystus? Że bramy piekielne go nie przemogą. Ale jakiego Kościoła? Zbudowanego na opoce, którym jest Chrystus, którym jest Bóg. Tego Kościoła bramy piekielne nie przemogą. Gdyby Kościół był zbudowany na Piotrze, to już tu go przemogły, a potem ile razy jeszcze? Ile razy się Piotr zaparł Chrystusa? Trzykrotnie się zaparł Jezusa Chrystusa. Także gdyby Kościół był zbudowany na nim, to trzy razy by już legł w gruzach. A przecież Jezus powiedział, że na tej opoce zbuduje Kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Dlaczego? Bo ta opoka to jest kto?
To jest Jezus Chrystus, w którego Piotr wyznał wiarę. Tyś jest Mesjasz, Syn Boga żywego. To jest opoka, Jezus Chrystus. Także na kim jest zbudowany Kościół chrześcijański? Nie na Piotrze, jest zbudowany na Chrystusie. Gdyby Kościół rzymski nie dodał tego do swoich Biblii, to sam by nikt na to nie wpadł, że, że Piotr może być tą opoką, na której jest zbudowany Kościół chrześcijański, prawda? Ale uczciwie ci redaktorzy Biblii katolickiej uczciwie wam mówią na samym początku, tylko kto to czyta. Wstępy redakcyjne. Mało kto, prawda? Ale kto przeczyta, to wie, że to wszystko, co jest w nawiasie kwadratowym, tego nie ma w tekście oryginalnym, więc nie ma w Biblii tych słów, czyli opoka. One zostały dodane. <clears throat> I żeby nie być gołosłownym, przeczytam fragment książki historyka katolickiego, który nazywa się Peter de Rosa. On napisał tak. Mówi o tych słowach, o opoce właśnie. Mówi, słowa te można zinterpretować inaczej, z czego zdaje sobie sprawę niewielu katolików. Niewielu katolików rozumie, wie, że te słowa o Piotrze mają inną interpretację niż ta, którą oni słyszeli od dziecka w kościele, że na opoce, czyli na Piotrze jest zbudowany kościół i dlatego biskupi rzymscy sobie roszczą szczególne prawa do, do przywództwa nad całym światem chrześcijańskim, bo mówią, że my mamy kościół zbudowany na Piotrze. I od Piotra żeśmy otrzymali klucze i sukcesję i dlatego mamy taki wielki autorytet. I teraz ten historyk katolicki wyjaśnia, że te słowa można zinterpretować inaczej, z czego zdaje sobie niewielu katolików. Możliwe, że będzie to dla nich szokiem, ale ojcowie Kościoła, a więc te autorytety w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, nie widzieli żadnego związku pomiędzy tekstem na ścianach bazyliki, a to jest właśnie ten tekst, ty jesteś Piotr, czyli skała, a urzędem papieskim. Nie odnosili, nie odnosili słów tyś jest Piotr do żadnego z papieży. Mowa w pierwszym wieku, o, o ojcach Kościoła pierwszego wieku. Tekst ten analizowali wszyscy. Cyprian, Orygenes, Cyryl, Hilary, Hieronim, Ambroży i Augustyn z pewnością nie byli protestantami, a jednak żaden z nich nie nazywa biskupa rzymskiego opoką. W pierwszych wiekach nie nazywano biskupa rzymskiego w ten sposób, ani nie upatrywano w Piotrze opoki. Według ojców Kościoła nie Piotr, lecz jego wiara, czy Pan, w którego Piotr wierzył, jest opoką.
Wszystkie sobory Kościoła od Nicei w czwartym wieku po Konstancję w piętnastym wieku są zgodne, że to Chrystus jest jedynym fundamentem Kościoła, czyli to On jest opoką, na której Bóg zbudował swój Kościół. Wczesny Kościół nie widział w Piotrze biskupa Rzymu i dlatego nie uważał żadnego biskupa rzymskiego za sukcesora Piotra. I jeszcze jeden katolicki teolog i historyk, Thomas Bokenkotter, napisał tak o Piotrze. Jak doszło do tego, że biskup Rzymu został uznany następcą Piotra, a jego prymat rozciągnął się nad całym Kościołem? No to obecnie jest praktycznie dogmat w Kościele katolickim, prawda? Ten katolicki teolog i historyk wyjaśnia, jak do tego doszło. Mówi tak. Nie ma żadnego konkretnego historycznego dowodu na to, żeby biskup Rzymu nawet rościł sobie jakieś prawo do prymatu, przynajmniej do połowy trzeciego wieku. Pamiętacie, kiedy papiestwo doszło do tej mocy? Kiedy te trzy barbarzyńskie, no może nie barbarzyńskie, ale w każdym razie nierzymskie ludy, które się wdarły w teren Imperium Rzymskiego, kiedy one zostały pokonane i w pięćset trzydziestym ósmym roku biskup rzymski uzyskał bez e, pełną władzę i wtedy też mógł wejść ten dekret cesarza Justyniana, który go uczynił zwierzchnikiem całego Kościoła, to widzimy, że do tego czasu ten, pro, ten proces zaczął się wcześniej. On wtedy kulminował od tego czasu i potem nastąpiło tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat supremacji, dominacji papiestwa w Europie, prawda? Daniel to zapowiedział. Siódmy rozdział Daniela. Jesteśmy w pewnym sensie cały czas w siódmym rozdziale Daniela, gdzie jest w dwudziestym piątym wersie, wersecie to proroctwo, że taka moc miała powstać w chrześcijaństwie. I teraz ten katolicki teolog i historyk mówi, w czwartym i piątym wieku papiestwo czyniło nieustanny progres, wysuwając roszczenia do prymatu nad całym Kościołem. A więc im się bardziej zbliżało papiestwo do tego roku pięćset trzydziestego ósmego, tym więcej sobie przypisywało autorytetu, którego wcześniej nie miało i, i nikt go nie uważał, biskupa Rzym, Rzymu, za kogoś wyższego niż innych biskupów, innych patriarchatów. Jak się wydaje, doktryna o papieskiej supremacji nie była jeszcze znana chrześcijaństwu w czasie soboru w Nicei w trzysta dwudziestym piątym roku. Wygląda na to, że papież Damazy podczas soboru w trzysta osiemdziesiątym drugim roku wysunął formalne roszczenia co do prymatu nad wszystkimi kościołami, ale bez wsparcia w decyzjach soborowych. W czasach Leona ten proces osiągnął szczyt. Opierając się na bogatym dziedzictwie papieskich roszczeń i doświadczeń, Leon pierwszy sformułował doktrynę o papieskim prymacie, która w decydujący sposób wpłynęła na późniejszy los papiestwa. A więc trzeba było kilkuset lat, żeby Pojawiły się roszczenia co do prymatu nad chrześcijaństwem i potem się zaczęły pojawiać te interpretacje Biblii, bo jakoś papiestwo chciało uzasadnić biblijnie, no bo chrześcijanie domagali się jakiegoś biblijnego uzasadnienia, więc zaczęto szukać w Biblii jakiegoś uzasadnienia. No to może na Piotrze. I on był skałą i w związku z tym ta sukcesja papieska opiera się na tym dodanym tekście, czyli opoka, i opiera się również na tym, komu Chrystus dał klucze królestwa. Piotr jest zazwyczaj ukazywany z kluczami, prawda? Że on ma klucze do, do nieba. Z czego się to bierze? W tym samym fragmencie Jezus powiedział Piotrowi: i tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Ale zauważyliście, że tu jest powiedziane i tobie, nie tylko tobie, tylko i tobie, a więc także tobie. I co to są te klucze do Królestwa Niebieskiego? W Ewangelii według Łukasza, jedenasty rozdział, wiersz pięćdziesiąty drugi, czytamy słowa Jezusa do uczonych w Piśmie. Jezus mówi im: biada wam uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania, sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Co to były te klucze poznania? To była znajomość prawd Pisma Świętego. Czy uczeni w Piśmie znali Pismo Święte? Znali, znali dobrze Pismo Święte. Tylko że oni nie rozpoznali Mesjasza, o którym to Pismo mówiło, i chociaż mieli klucze poznania, znali bardzo dobrze Pismo Święte, to sami nie weszli do Królestwa Chrystusa i jeszcze innym przeszkodzili. Ale mieli klucze poznania? Je, czy Jezus zaprzeczył? Nie, Jezus powiedział, że wzięliście klucze poznania. Jezus powiedział tak, no, macie klucze poznania. Czyli nie tylko Piotr miał te klucze poznania, ale nawet i uczeni w Piśmie, którzy nie wierzyli w Chrystusa, też mieli te klucze poznania, bo te klucze poznania to są klucze, klucze poznania znajomości Pisma Świętego. Także jeśli znamy Pismo Święte, czy mamy klucze poznania? Też mamy, prawda? Także Jezus powiedział Piotrowi i tobie dam. Natomiast papiestwo ukazało to tak, jakby tylko Piotr otrzymał te klucze i to w dodatku były klucze do nieba i w związku z tym, kto nie przychodzi do Boga przez Kościół rzymski, który ma rzekomo ten autorytet Piotrowy, no to nie, niestety, ale do nieba nie może pójść. Ale widzimy tutaj, że już ten drugi fundament, pierwszy to, czyli opoka, to zostało dodane do Pisma, tego nie ma w Piśmie. I drugi fundament, że Piotr miał klucze, no widzimy, że nie tylko on. Każdy, kto miał pismo, znajomość Pisma, nawet faryzeusze też mieli klucze poznania, więc nie było to nic szczególnego. I co jeszcze było powiedziane do Piotra czy do uczniów w ogóle? Jest taki tekst w Ewangelii według Jana, W dwudziestym rozdziale, który mówi: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. O co tutaj chodzi? Bo to też często w Piśmie Świętym czytamy, że jedynie Bóg może odpuścić grzechy, prawda? I między innymi dlatego Chrystusa faryzeusze skazali na śmierć, bo odpuszczał grzechy. A oni mówili prawdę, że tylko Bóg może odpuścić grzechy, prawda? Tylko że kim jest Chrystus? Chrystus jest Bogiem. Także odpuszczanie grzechów jest Bożą prerogatywą. Teraz Kościół odpuszcza ludziom grzechy przez duchownych. I na czym opiera to prawo? Na tym, że Chrystus powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. O co tutaj chodziło? Przede wszystkim zawsze musimy wziąć pod uwagę kontekst danego tekstu. Jak wyrwiemy jakieś zdanie z kontekstu, to możemy dojść do błędnych wniosków. Musimy zawsze wziąć pod uwagę kontekst. Jaki jest kontekst tych słów? Te słowa zostały wypowiedziane nie tylko do jedenastu apostołów, ale zostały wypowiedziane do całego ówczesnego Kościoła, do mężczyzn i kobiet, którym się Chrystus ukazał po zmartwychwstaniu. Oni byli wszyscy razem, nie tylko apostołowie, ale cały ten ówczesny Kościół był razem i gdy byli razem, to do nich wszystkich zostało powiedziane, zostały powiedziane te słowa. A więc nie tylko do uczniów Chrystusa, ale do wszystkich, którzy byli zgromadzeni tam w tym miejscu. I o co tutaj chodziło? W innym miejscu Jezus wyjaśnia, jak gdyby. W Ewangelii według Mateusza w osiemnastym rozdziale czytamy. Jest takie zalecenie Chrystusa, że gdy brat twój zgrzeszy, nie mamy trąbić o tym na cały świat, pisać o tym do gazet, ani robić innych tego typu rzeczy, tylko mamy iść i upomnieć tą osobę w cztery oczy, a więc prywatnie. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś cię nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na świadectwie dwóch lub trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi, a więc donieś lokalnemu, lokalnemu Kościołowi, lokalnemu zborowi. Nie mowa tutaj, nie jest tu mowa o całym globalnym Kościele, tylko o lokalnych kościołach, że w każdym lokalnym kościele takie było zalecenie. I wtedy jak nie posłucha dwóch ani trzech, ktoś, kto jawne, jawnie grzeszy, jawnie łamie przykazania Boże i tym samym składa złe świadectwo o społeczności całej chrześcijańskiej, to nie posłuchał jednego, nie posłuchał trzech, to wtedy donieś Kościołowi. I jeśli nawet całego Kościoła nie posłucha, jeśli cały Kościół go, e, że tak powiem, e, upomni i on nie zmieni się, dalej popełnia jawne grzesznictwo, jawnie łamie przykazania Boże, to wtedy niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. A więc chodzi tutaj o związywanie i rozwiązywanie członkostwa. Także ktoś jest członkiem Kościoła, ale łamie jakiś grzech, wydaje złe świadectwo, nie reaguje na upomnienia, to wówczas takiego człowieka należy odłączyć z Kościoła. I taki przypadek był w Koryncie, w zborze w Koryncie, w kościele w Koryncie, gdzie pewien człowiek cudzołożył z, z żoną swojego ojca, z, z jego, ze swoją macochą, można powiedzieć, tak? I on został odłączony od Kościoła. I ta decyzja Kościoła jest szanowana przez Boga w niebie. Jeśli ktoś jawnie grzeszy i ta procedura miała miejsce, to wówczas jeśli on zostanie odsunięty od Kościoła, to Bóg szanuje taką decyzję, bo ona jest zgodna z porządkiem. Gdyby takiego porządku nie było, to, to wtedy w Kościele e, Kościół jakie by świadectwo wydawał, gdyby trzymał w swoim gronie jako członków ludzi, którzy jawnie grzeszą? Jakie by było świadectwo? Także dyscyplina, jest potrzebna dyscyplina w Kościele i Chrystus mówił o dyscyplinie, więc w tym sensie, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są zatrzymane. Chodzi o dyscyplinę w lokalnym Kościele, a nie o prawo do odpuszczania grzechów. Tym bardziej, że widzimy, że te słowa zostały wypowiedziane do wszystkich, którzy tam byli zgromadzeni. Do całego ówczesnego Kościoła, nie jedynie do apostołów. I skąd się wzięła spowiedź uszna? Pismo Święte zaleca spowiedź serca skierowaną do Boga, do której nie potrzeba pośrednictwa człowieka. Na przykład e, czytamy w Dziejach Apostolskich, dziesiąty rozdział, wiersz czterdziesty trzeci. Każdy, kto w Niego wierzy, przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie. Gdyby apostołowie otrzymali autorytet do odpuszczania grzechów, prawda? Gdyby tak było, że rzeczywiście ludzie dostaliby ten autorytet, żeby odpuszczać innym ich grzechy, tak jak to ma miejsce obecnie w czasie spowiedzi usznej, to korzystaliby z tego autorytetu apostołowie, prawda? Tymczasem okazji takich nie brakowało. Kiedy otworzycie Państwo Dzieje Apostolskie, ósmy rozdział, to tam czytamy o pewnym Szymonie z Samarii, który dopuścił się grzechu i apostoł Piotr go napomniał z powodu tego grzechu. Ale zauważcie, że zamiast go wyspowiadać, co zrobił?
Powiedział do niego tak: odwróć się od tej nieprawości swojej i proś Pana, czy nie mógłby ci być odpuszczony zamysł serca swego. Więc co zrobił apostoł, Pa-, apostoł Piotr? Nie wyspowiadał tego człowieka, tylko powiedział mu, żeby zwrócił się, żeby po pierwsze się nawrócił, zaprzestał tego, a po drugie, żeby się zwrócił do Boga, wyznał swój grzech, żeby mu był odpuszczony. I Jezus w modlitwie pańskiej uczył nas, że mamy się modlić. Jezus powiedział: ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, a więc do prywatnego miejsca, gdzie nikt cię nie słyszy, i tam zamknij drzwi i módl się do swego Ojca. Przebacz nam nasze winy, tak jak my przebaczamy tym, którzy przeciwko nam zawinili. Kiedy spowiedź uszna pojawiła się i została usankcjonowana jako dogmat? W tysiąc dwieście piętnastym roku Sobór Laterański wprowadził dogmat o spowiedzi usznej. A więc ponad tysiąc lat po Chrystusie ten dogmat został wprowadzony. Ale jak widzimy, nie ma on oparcia w Piśmie Świętym. Pismo Święte mówi, żeby zwracać się do Boga. I Piotr, apostoł, też wskazał temu grzesznikowi, że ma prosić Boga o odpuszczenie grzechów. On go sam nie wyspowiadał. Więc jest to też e, niebiblijna tradycja.